Pracowity początek sezonu nad Wigrami.
Tak, tak się złożyło, że trzydziestego kwietnia udało nam się podpisać umowę na dofinansowanie z Urzędem Marszałkowskim z programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Dopiero teraz te pieniążki się znalazły, odzyskane gdzieś tam jeszcze z innego województwa. Dzięki staraniom zresztą w ogóle właśnie Urzędu Marszałkowskiego, za co jesteśmy wdzięczni. Zadanie, które wykonywaliśmy, było wartości około trzystu dwudziestu tysięcy. Dzięki temu udało nam się wymienić dwa okna szczytowe w kościele, naprawić przede wszystkim też dach. Belki niektóre zostały powymieniane, krokwie zostały pozabezpieczane też specjalnymi środkami. Główne drzwi też wróciły z renowacji. Męczyliśmy się w kościele przez dwa tygodnie bez drzwi głównych. Możecie sobie wyobrazić, jak to jest, jak kościół, powiedzmy, jest zamknięty tylko na płyty, ale przeżyliśmy to. Zostały zrobione też schody kamienne od wejścia do zakrystii i od drugiego bocznego wejścia do kościoła, więc tych prac trochę się wytoczyło, przetoczyło. Zostały też zrobione rury spustowe od dachu, część rynien została wymieniona. Przede wszystkim też bardzo ważnym czynnikiem, co poprawia też sam pobyt w kościele, została zrobiona wentylacja i kościoła, i wentylacja dachu. Głównym problemem też było w ogóle, żeby dostać się na dach, żeby nawet jakieś jak przecieki pojawiały się, żeby to zabezpieczyć. Trzeba było stawiać wysokie rusztowania, więc dostaliśmy zgodę, zrobiliśmy pięć włazów też na dach na kościele. Oprócz tych prac w kościele, które też są wykonywane i, i mniejsze jakieś, to przede wszystkim w tym roku udało nam się też zrobić front kaplicy kanclerskiej z wyremontowanymi dwoma drewnianymi pomostami. No i przede wszystkim też elewacja i zabezpieczenie, odprowadzenie wody ściekowej. To na Wigrach to jest syzyfowa praca. Jedną pracę można kończyć, drugą zaczynać. Jeśli chodzi o kościół, mamy pozwolenia na budowę i pozwolenia od konserwatora na elewację kościoła, na renowację wszystkich okien w środku, na wykonywanie prac, na prace konserwatorskie też i ołtarzy bocznych. Jeśli chodzi o sam obiekt, to najpilniejsza sprawa to są dachy i dach Domu Królewskiego, poszczególne dachy też i eremów, Domu Furtiana, więc to jest, aby tylko środki jakieś się znalazły. Część wypracowujemy, więc na jakieś małe prace nie nam starcza, natomiast na większość Liczymy na to, że gdzieś tam uda się nam jakiś wniosek złożyć i, i dofinansowanie też otrzymać. Jest też pozwolenie na budowę, na wymianę okien w Domu Królewskim i w kaplicy kanclerskiej, więc to też jest ogrom pracy, bo tych okien jest kilkadziesiąt, więc wszystko przed nami.
Drobne elementy, tak? Małe szczegóły do renowacji, ale duże pieniądze.
Tak, przykładem są dwie figury, które nawet świętego Romualda i świętego Benedykta, które stoją u wejścia do górnego tarasu przed wieżą zegarową. Najgorzej, że one nie są oryginałami, więc trudno na oryginały nawet dostać dofinansowania. Natomiast koszt renowacji jednej i drugiej figury według wstępnej wyceny to jest siedemdziesiąt tysięcy. Postawić dwie nowe kamienne figury to jest razy dwa. Ale pieniądze to nie wszystko w życiu. Ważne są też i dobre klimaty, które na Wigrach cały czas są i trwają także.